Ten filmik będzie się nazywał To masy, a nie elity wyciągnęły właściwe wnioski z epok Hitlera i Stalina. To znaczy, żyjemy w takim świecie, zwłaszcza ludzie, którzy mają do czynienia z edukacją uniwersytecką, żyjemy w takim świecie, kiedy masy są złe i ulegają Hitlerowi czy innemu Stalinowi, natomiast zadaniem akademii tak zwanej, tak swoją drogą jest to nazwa, która nie pasuje wcale do uniwersytetów i zaraz o tym powiem, oni chronią, oni biją na alarm. Erich Fromm, Hannah Arendt, wcześniej jeszcze byli tacy, co bili na alarm i mówili o buncie mas jeszcze przed Hitlerem i Stalinem, na przykład José Ortega y Gasset. On słusznie napisał, że zbliża się epoka demokracji masowej i lud nie jest do tego przyzwyczajony i wybiorą faszystów, komunistów, już zaczynają to robić. Kiedy on to pisał, to Mussolini już chyba był, to były lata 20., i że przyjdą złotouści dyktatorzy i narody zaczną obracać się przeciwko mniejszościom, przeciwko elitom i tak dalej, potem będzie wojna i tak dalej. Tylko coś od tego czasu się trochę zmieniło, natomiast elity uważają, że nadal trzeba robić to samo. Elity robiły to samo przed drugą wojną i po wojnie. Holokaust może nie przemawia do wszystkich poza Żydami i tak dalej, ale do wszystkich przemawia druga wojna światowa, to co się stało, czyli Hitler, Stalin i tak dalej. Druga wojna światowa, ta rzeź, ona przemawia do mas do dzisiaj. One nie potrzebują już grożenia paluchem i Hannah Arendtowania, ani adornowania o mentalności autorytarnej. Nie potrzebują takich różnych lekcji. Natomiast elity popadły w samozadowolenie i zaczęły, same stały się masowe po II wojnie światowej. Jest coraz więcej ludzi uniwersyteckich, którzy myślą, że są wykształceni i w związku z tym nabrali oni takiego przekonania, że oni wszyscy są takimi Adornami, takimi Erichami Frommami, takimi Hannami Arendt, takimi Simone Weilami i w nich jest jakoś zakotwiczony ta ochrona porządności, tego co trzeba przeciwko totalitaryzmu. I dlatego oni krytykują właściwie każdy odruch mas, jakie masy mają, a masy nieśmiało, masy są przytłoczone tak naprawdę II wojną światową, a nie elity. No i elity dlatego dzisiaj węszą Hitlera i Stalina, zwłaszcza Hitlera, we wszystkim praktycznie, co jakby nie, czego nie rozumieją. Czyli na przykład w tym, że ludzie jednak uważają, że transgenderowe kible to nie jest najważniejsza rzecz na świecie, że jakieś proporcje rasowe W komendzie policji w USA to też nie jest koniec i początek świata. Nawet większość zarówno czarnych wyborców, jak i czarnych policjantów tak nie myśli. Nawet mniejszości tak już nie myślą, że masy chcą patriotyzmu, chcą zwykłego państwa, chcą odrobiny protekcjonizmu, a nie jakichś ultrawolnorynkowych też, bo to też są takie elitarne koncepcje, że wyabstrahowany wolny rynek, totalny wolny rynek. No nie ma czegoś takiego, takiego czegoś nigdy nie było. To sobie wymyślił pan Richard Cobden w XIX wieku. Nawet Adam Smith nie jest totalnym wolnorynkowcem. Także, mimo że to też był przecież filozof moralny i też z biznesem jako biznesem aż tyle do czynienia nie miał. I żył w epoce protekcjonizmu, pokazywał, że on jest zły. Ale to są wszystko konstrukcje, to, że tutaj są masy i one chcą Hitlera albo innego Mussoliniego, a tu jest inteligent i on mówi hola hola, nie należy myśleć masowo i tak dalej. To się całkowicie odwróciło. Masy nadal myślą Stalingrad, myślą El Alamein. To jest w ich umyśle. Natomiast elity uniwersyteckie, tutaj mówię akademicy tak zwani, po angielsku też academia, to są uniwersytety, nic bardziej mylnego. Akademia to były akademie zakładane prywatnie przeciwko scholastyce i uniwersyteckiej w epoce oświecenia. Epoka oświecenia dokonała się wbrew uniwersytetom. I ta epoka by mogła dla nas stanowić jakiś jakiś wzorzec tutaj do zrozumienia tego, co się teraz dzieje. Wtedy też elity uważały, że są wszystkim i te wszystkie Woltery, Dideroty to byli ludzie antyakademiccy, a znaczy antyuniwersyteccy. To oni, akademicy i uniwersyteccy, to są dwie różne rzeczy. Uniwersyteccy, scholastyka, to co Bóg chce,